Jak nowe twarze zmienią Taniec z Gwiazdami? Zaskakujące rewelacje. Najświeższe doniesienia z nadchodzącej edycji Tańca z Gwiazdami wzbudzają ogromne emocje. Po latach zabiegów produkcja wreszcie przekonała jedną z najbardziej pożądanych gwiazd do udziału w programie. Tym razem na parkiecie zobaczymy Natalię Nykiel, utalentowaną wokalistkę, która od dawna była marzeniem twórców show. Wznowiony na wiosnę program cieszył się tak wielkim zainteresowaniem, że Polsat postanowił nie czekać z kolejną edycją do przyszłego roku. Już tej jesieni ponownie będziemy mogli podziwiać zmagania gwiazd o kryształową kulę. Jak informuje Plejada, do grona uczestników dołączy Natalia Nykiel, co z pewnością przyciągnie rzeszę jej fanów przed telewizory. Produkcja Tańca z Gwiazdami zabiegała o udział Natalii Nykiel od wielu lat, proponując jej udział w każdej edycji przez ostatnią dekadę. Po sukcesie w The Voice of Poland wokalistka była na celowniku producentów, jednak dopiero teraz zdecydowała się na udział. Informator serwisu Plejada zdradził, że jednym z warunków Natalii było zapewnienie doświadczonego partnera. Wybór padł na Jacka Jeschke, zwycięzcę ostatniej edycji programu z Anitą Sokołowską. Ich wspólne zdjęcie z finału można zobaczyć w galerii na górze strony. Nie tylko Natalia Nykiel wzbudza emocje wśród fanów programu. Jak udało się nam dowiedzieć, w nadchodzącej edycji zobaczymy również Annę-Marię Sieklucką, znaną z filmu trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Nasze źródło ujawniło, że aktorka niemal wystąpiła już w wiosennej edycji show, jednak dopiero teraz, widząc rosnący poziom programu, zdecydowała się na udział. Sieklucka ma nadzieję, że dzięki występowi w programie uda jej się zerwać z łatką aktorki jednej roli i przyciągnąć uwagę reżyserów. Dodatkowo, według informacji Plotka, Maciej Zakościelny również negocjuje swoje warunki udziału w show. Rozmowy są na tak zaawansowanym etapie, że tylko krok dzieli go od podpisania kontraktu. Na razie jedynym oficjalnie potwierdzonym uczestnikiem jesiennej edycji jest Rafał Zawierucha. Jesienna edycja Tańca z Gwiazdami zapowiada się niezwykle emocjonująco, z gwiazdami, które od lat były marzeniem producentów. Z udziałem Natalii Nykiel i innych znanych osobistości możemy spodziewać się widowiska na najwyższym poziomie. Czy nowe twarze przyniosą jeszcze większy sukces programowi? Przekonamy się już wkrótce!